No i oto kolejne takie miejsce, gdzie praktycznie nie ma obsługi hotelowej. To znaczy jest, to jest room service, czyli przychodzą i sprzątają panie. Dziwne, że panowie nie pracują w tym zawodzie. Ale to tak na marginesie. No i jest tutaj obsługa śniadania, ale recepcji nie ma. Znaczy piszą, że jest 24 godziny, ale jest taki po prostu automat, gdzie się można zarejestrować, a wejścia do pokoju są po prostu z zewnątrz. Albo prosto z parkingu, albo po schodach trzeba wejść na górę. No a tu jest recepcja. Check-in, hotel automat. Podaje się wszystkie dane. Tu na dole macie nazwiska już osób, które się zarejestrowały, zarezerwowały sobie pokoje, numery rezerwacji. Przyjadą, wbiją, zapłacą, dostaną rachunek. Tyle. To miejsce się nazywa Imhotel. Dom numer 3, dom numer 2 i dom numer 1. No a jedziemy dzisiaj na przedmieścia Frankfurtu nad Menem na zlecenie pana Rafała. Będziemy sprawdzać leciwą już BMK, 94 rok, 318 IS Coupé. Rzekomo po pierwszym właścicielu, jednym, rocznik 97 i przebiegu, uwaga, 11 470 albo 11 450, coś takiego, także bardzo, bardzo niewiele. Ostatni serwis ponoć wykonany w 2019 roku. Cena prawie 10 tysięcy euro, bez 20 euro. No, zobaczymy za chwilę, co to będzie. No powiem wam, że firma robi wrażenie. Również hałasem sąsiadującej autostrady, ale zobaczcie. To się po prostu świeci od ładnych aut. Jest i nasza BMK, a tam w środku to naprawdę same cudeńka. Tutaj auto blokuje przed wyjazdem, ale pan powiedział, że zaraz przyjdzie, wysunie to auto, audiczkę. Będziemy mogli wyjechać. No i przyniesie też starter, bo mówi, że akumulator jest słaby i na pewno nie odpali samodzielnie. No więc tutaj będziemy wspomagać się starterem, żeby uruchomić silnik. Ale wygląda naprawdę obiecująco. No i poszły konie po betonie.
Tak wygląda to cudeńko pod maską. No, sprzedawca uruchomił silnik. Udało się wyjechać na zewnątrz. Trochę w cień, bo pali słońce niemiłosiernie. Mamy 10, jest 30 stopni już. No nieważne. W każdym razie udało się wyjechać, trochę złapać cienia. No pierwsza refleksja jest taka, czy wnioski, że auto wygląda jak nowe, chociaż co się wydarzyło? Obroty falują, to dosyć solidnie. No i przy włączeniu kierunkowskaza po prostu silnik się wyłączył. A tu ten serwis, o którym była mowa. W 19 roku przy przebiegu 11 450. Coś zrobił. A to chyba wcześniejszy jakiś. Tak, w 16 roku. Przy przebiegu 9820. No to głównie stało. O, jakby na potwierdzenie. Brązowy. Tu złapany poziom. Nie wiem, czy widzicie. To ja nie widzę. Znaczy na pewno w kamerze nie widzę zaraz. Wszystko wygląda jak nowe, sami przyznacie, mimo że ma już prawie 30 lat. 94, 2022, tak, 28 lat. Pięknie to wygląda. Zajrzymy do środka. No i raczej wycofamy się z tej transakcji, bo meldunek pierwszy z weryfikacji do klienta był taki, że jest problem z odpaleniem, że jest problem z falującymi obrotami. To oczywiście może być urok starego silnika i że zgasł po włączeniu kierunkowskazu. To też może być problem z akumulatorem. Okej, to wszystko można by naprawić w Polsce, ale pan Rafał twierdzi, że za takie pieniądze stan powinien być idealny. Problem może być większy, głębszy, co też jest prawdą, dlatego raczej wycofuję się z tej transakcji.
My mamy ją dokończyć, bo oczywiście jest zapłacony. Klient jest ciekaw, jak auto wygląda we wnętrzu, ale jazdę próbną sobie, proszę Państwa, odpuścimy z uwagi na to, że może się zdarzyć coś po drodze, auto stanie i co wtedy? Droga ruchliwa, więc byłby tylko kłopot i dla nas, i dla sprzedawcy. Wymiana akumulatora widać, że jest z 2016 roku, powinno rozwiązać, był nieużywany i powinno rozwiązać problem, ale pan Rafał nie chce ryzykować. Zresztą są różne podejścia do tematu, bo kilka takich starszych aut już sprawdzaliśmy i klienci różnie podchodzą, na przykład pan Dominik, jak weryfikowaliśmy dla niego Mercedesy, no starsze też, 92, 94 rok, bo ktoś kupił jednego, chyba nawet dwa, no nieważne. To w każdym razie pojawił się tam egzemplarz z falującymi obrotami i go to nie przeraziło. Że najważniejsze dla niego, że stan wizualny, mam tu na myśli lakier, mam tu na myśli wnętrze, że wygląda to świeżo, że wygląda to jak nowe, no bo tego nie można w żaden sposób potem odtworzyć. To najważniejsze właśnie to było dla niego. A silnik, no mówi, że ma kogoś, jakiegoś speca u siebie i potrafi to ogarnąć, nawet jeśli będzie jakaś usterka. No ładny jest. No my jesteśmy jak lekarze od diagnozy. Nie zatajamy nic przed klientem. Przecież i tak to wyszło. Zresztą klienci płacą za to, żeby uczciwie sprawdzić auto, zajrzeć w każdą dziurę, w każdy kąt. Wszystkiego dotknąć. No i nie mamy żadnego interesu w tym, żeby zatajać jakiekolwiek informacje. Bo i po co? W tak zwanym międzyczasie słońce się troszeczkę przesunęło, znaczy ziemia się przesunęła. No dobra, powiedzmy, że słońce się przesunęło, mamy trochę cienia. Można stać swobodnie i filmować. No nic, pożegnamy to auto, wycofujemy się. Klient nie chce ryzykować, mimo że potencjalne ryzyko może być niewielkie. Ruszamy dalej. Dzisiaj kierunek Polska, a potem się zobaczy.